Cześć wszystkim, witajcie z powrotem w Megarasa. Dziś zrobimy pyszne danie z tofu, mianowicie tahu, tofu, telor petis. Czym tak naprawdę jest tahu telor pasta krewetkowa? Tofu znacie wszyscy. Obecnie można to również znaleźć wszędzie. A telor oznacza w indonezyjskim jajka, więc to jest tofu z jajkami i pastą krewetkową. To jest to. Pasta krewetkowa to indonezyjska pasta krewetkowa, ale to jest zupełnie inne niż trasi. Ma strukturę podobną do struktury dżemu jabłkowego. Ale wygląda to też jak syrop jabłkowy. Ale jest zrobione z krewetek, z gotowanych krewetek. Teraz zaczynamy od tofu i pokroimy je w kostkę. To pokroimy w małe kostki na przykład, powoli. Możesz zrobić coś większego, ale uważam, że smakuje lepiej, gdy wszystko jest w kostkach.
Zo. Die gaat even terug.
A więc mam tutaj, najpierw wszyscy musimy pokroić, mam tutaj seler naciowy, też go pokroimy. I to wykorzystamy dopiero na końcu do dekoracji, powiedzmy. To jest naprawdę pyszne, szczególnie ze względu na ten wyjątkowy, świeży smak, który jest nie do opisania. Dodatkowo odrobina dymki dodaje niepowtarzalnego aromatu i smaku, który idealnie dopełnia całość.
Even dit.
Już je umyłem.
Even zo.
Nie potrzebuję tego dużo.
Zo.
Dan is dat gedeeld.
To już zrobione. A teraz mam 3 jajka, które zaraz rozbijemy.
Zo.
Teraz dodaję trochę soli do potrawy, aby podkreślić jej smak. Następnie posypuję odrobiną pieprzu, co doda jej nieco ostrości i wyrazistości. Trochę delikatnie, no lekko, powoli ubijać.
Even doorkloppen.
To naprawdę jest bardzo łatwe danie do przygotowania.
En dat is een heel makkelijk gerecht om te maken.
To naprawdę smaczne, aby spróbować, gdy myślisz, co zrobić z tahu. No to więc. A teraz bardzo delikatnie, ostrożnie i powoli dodajemy kostki tofu do jajka.
En die gaan we dan even mengen.
Tofu jest teraz wymieszane z jajkami i za chwilę będziemy to smażyć, więc teraz przygotowujesz... Właściwie to jest rodzaj omletu, a podczas gdy to robię, przygotowuję sos. A tak, to idziemy. Zaraz zobaczymy. Jeśli do tej pory podobała Ci się wideo, nie zapomnij polubić i oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, proszę i naciśnij dzwoneczek, wtedy będziesz wiedział, kiedy znowu zrobię coś naprawdę smacznego. A jeśli myślisz, co właściwie zrobiłem, będzie dobrze, ponieważ wszystkie przepisy są na mojej stronie megarasa.com. I oczywiście także nie zapomnij mnie śledzić na Instagramie. No dobrze, teraz upieczemy tę pyszność. No cóż, mam znowu swoją płytę grzejną gotową i teraz po prostu wlejemy olej na patelnię. Patelnia ciepła,
De pan is al warm.
a potem bardzo delikatnie i powoli dodajemy jajka i tofu do patelni. Więc myślę, że trochę wyżej, trochę podzielić.
Trochę ostygł, ale to naprawdę nie szkodzi. Dla tych, którzy właśnie dopiero co trafili na mój kanał, mam nową płytę indukcyjną. To już drugi raz, kiedy jej używam. Wczoraj przygotowaliśmy pyszny kurczak cash został zrobiony, więc musicie to również sprawdzić, bo to jest super pyszne. No to się teraz podgrzewa i po prostu zakrywam to pokrywką. Tak więc wierzch również ładnie się ugotuje. A w międzyczasie przygotujemy sos. A tutaj mam dodatkowy ząbek czosnku, no zaraz go obiorę i powoli, delikatnie. Włożymy to do ulekanki w moździerzu tiobeku. To jest więc indonezyjska ulekanka. Tiobek i ulekanka. Cóż, mamy po prostu ząbek czosnku, a potem mamy sambal oelek. Możesz oczywiście użyć świeżego pieprzu lub cabai rawit. Tylko dzisiaj zamierzam trochę oszukiwać. Robię jeden łyżeczkę sambal oelek. Jeśli naprawdę lubisz ostre smaki, możesz oczywiście użyć trochę więcej. A potem pasta krewetkowa, czyli petis, który jest bardzo ważnym i aromatycznym składnikiem w kuchni azjatyckiej. Używam jej około jedną łyżki stołowej do tego, co jest wspaniałą dodatkiem, który dodaje głębi smaku i aromatu. Zobacz, widzisz tę strukturę? Naprawdę bardziej przypomina to syrop jabłkowy. To jest również jak trasi zrobione z krewetek. Tylko w przypadku trasi jest to zrobione z lub fermentowane krewetki. Patrzymy, sprawdzamy. Tak, teraz się pienią, więc bardzo ładnie. Robię to trochę niżej. Więc mam tutaj naprawdę bardzo gorącą wodę. Właśnie ją zagotowałem i zaraz ją dodamy. Ale teraz bardzo dokładnie, starannie i drobno posiekam głównie czosnek. Tak, to bardzo przypomina syrop jabłkowy.
Oczywiście możesz to również zrobić za pomocą maszyny kuchennej, ale ja pomyślałem, że pokażę Wam to raz. Z prawdziwym moździerzem tiobek, więc prawdziwy indonezyjski moździerz. Ok, weźmiemy ten czosnek, ten musi być naprawdę, można to naprawdę dobrze zmielić. Cóż, to naprawdę oczywiście łatwe, bo widać naprawdę białe kawałki. To nie powinno być później widoczne. Wygląda naprawdę dobrze, prawda? A teraz, w tym momencie, dodajemy pyszne masło orzechowe. Mam tutaj to wyjątkowe masło orzechowe, które wszyscy uwielbiają i delikatnie mieszamy, aby uzyskać idealną konsystencję. Dodajemy je powoli, aby upewnić się, że wszystko jest dokładnie wymieszane.
Makkelijk.
Wybrałem masło orzechowe. Oczywiście możesz też użyć samodzielnie prażonych orzechów ziemnych, ale masło orzechowe jest oczywiście nieco łatwiejsze. A jeśli używasz lub kupujesz masło orzechowe, sprawdź etykietę z tyłu, żebyś wiedział, że to naprawdę i wiesz, naprawdę i naprawdę 100% prażonych orzechy ziemne istnieją. Więc nie wszystkie enumerki czy olej palmowy to jest naprawdę najsmaczniejsze, więc naprawdę tylko prażony orzech. Patrzę, naprawdę robię to trochę,
Nog even mengen.
mieszam. Oczywiście od razu staje się grubszy. W międzyczasie spojrzę na chwilę. No, dobrze, jeszcze chwilę. A więc mamy naprawdę bardzo wyjątkowo słodki sos sojowy. Zaraz zobaczę, co się dzieje wokół mnie. 1, 2, 3, jeszcze jeden moment proszę. 4. Sprawdzam dokładnie, czy wszystko jest w porządku i czy nie ma żadnych problemów. Chcę się upewnić, że wszystko działa tak, jak powinno i że nie ma żadnych nieprzewidzianych przeszkód, które mogłyby wpłynąć na sytuację. Tak, ten przepis zazwyczaj robię na oko, więc tak. Zazwyczaj robię to właściwie nigdy, jeśli tak, 2 łyżki lub 2 łyżeczki. Po prostu to robię tak, ręcznie. Ale tak, teraz muszę oczywiście się dla Was zrehabilitować. Ale tak, jeśli myślicie, ok, co to wszystko znowu zrobiło, a potem oczywiście wszystko jeszcze raz przejrzę i po prostu wszystko dobrze uporządkuję. Moja strona internetowa to jest megarasa.com. Znajdziesz tam wszystkie przepisy. A jeśli chcesz, oczywiście właśnie naprawdę znalazłem mój kanał na YouTube. Nie zapomnij się zasubskrybować i także polubcie to wideo. Cóż, mam tutaj gotowaną wodę i o to poprosiłem.
Chcę, aby sos miał naprawdę, naprawdę dobrą konsystencję. Teraz jest jeszcze trochę za gęsty. Muszę trochę delikatnie i bardzo ostrożnie zamieszać. Sos jest bardzo dokładnie wymieszany, więc spróbuję. Jest smaczny, ale uważam, że powinno być w nim więcej petis. Właśnie dodałem jeden łyżkę. A teraz dodam około połowy, więc półtorej. A potem dodaję jeszcze jeden łyżeczkę słodkiego sosu sojowego i delikatnie mieszam. A potem odrobina, naprawdę tylko odrobina, no wody. A teraz bardzo delikatnie i ostrożnie wymieszaj. Wszystko jest już dobrze i całkowicie wymieszane. A czosnek też już dobrze i starannie wymieszany. Wszystko jest gotowe i idealnie przygotowane oraz perfekcyjnie dopracowane.
Gemengd.
Teraz możesz ładnie i dokładnie wymieszać wszystkie składniki w dużej misce, używając solidnej drewnianej łyżki. Upewnij się, że wszystko jest dobrze połączone, aby uzyskać jednolitą i gładką konsystencję, co jest kluczowe dla idealnego rezultatu. Teraz mamy naprawdę, naprawdę właściwie kiełki fasoli, które zaraz krótko blanszujemy w wrzącej wodzie. No cóż, sos jest właściwie naprawdę prawie gotowy. Mam tutaj wstępnie ugotowaną wodę. I po prostu naprawdę bardzo szybko je blanszujemy. Naprawdę tylko kilka sekund. Kiełki fasoli do środka. Naprawdę bardzo, bardzo krótko. Tak, to na pewno może tak 3, 4 liczyć. Taka wyjąć z powrotem.
Uithalen.
Garnek jest naprawdę za mały. Pozwólmy chwilę odcieknąć. A teraz spojrzymy.
Oczywiście mogę to tak naprawdę przewrócić, ale naprawdę spróbuję. Naprawdę zamierzam zrobić coś naprawdę bardzo, bardzo ekstremalnie niebezpiecznego. Nie, to nie jest patelnia. Właściwie naprawdę potrzebuję patelni. Oto naprawdę idzie jeden, dwóch. Trochę jajka tam, ale nie szkodzi. Udało mi się. Więc jeśli się odważysz w domu, weź to pod uwagę. Możesz naprawdę zrobić bałagan. Ale tak, może to być naprawdę całkowicie brudne. Ale dobrze, udało mi się. Nie trzeba naprawdę przykrywać pokrywką, więc prawie gotowe. Teraz możemy podać... A, nie jest tak źle. Mój mąż był trochę przestraszony za kamerą, ale to jest... Udało mi się. Tahu telor jest naprawdę gotowe, sos jest naprawdę gotowy, a kiełki fasoli zostały naprawdę blanszowane i teraz możemy właśnie podać. Właśnie przewróciłem tahu telor, ale jeśli wy... Myślenie, okej, tego nie zrobię, nie rób tego zwłaszcza. To może być również niebezpieczne. Możesz to zrobić, jeśli jesteś pewny, że potrafisz. A jeśli myślisz, dobrze, to zrobimy. Nie róbmy tego. Możesz to po prostu pokroić na kawałki, więc to jest po prostu przypomnienie. Oczywiście może to być naprawdę niebezpieczne. A teraz mamy tutaj piękne tahu telor.
Oh ja, tahu telur.
A więc mamy kiełki fasoli.
Die leggen we even.
Włożymy na wierzchu.
Nou, ik neem ook dat hier. Dus die
To wykorzystamy, a potem pyszny sos na wierzchu.
ga ik toch even pakken.
To jest jednak coś naprawdę zupełnie innego.
Heel wat van.
Zresztą to jest pyszne z ciepłym białym ryżem.
Het is ook of lontong.
Lub z naprawdę pysznym lontongiem.
Lontong.
Naprawdę bardzo smaczny, kleisty, lepki ryż.
Wat is dat? Maar dan ga ik de volgende keer laten zien.
A jeśli przypadkiem nie wiesz, co to jest, to pokażę to następnym razem.
Zo, gewoon lekkere saus. Allemaal gieten. Heerlijke saus.
I oczywiście naprawdę seler naciowy. A jeśli naprawdę nie masz, to pietruszka też jest naprawdę dobra. Co do szczypiorku, naprawdę uwielbiam to. To naprawdę wygląda bardzo przytulnie. I oczywiście smażona cebula. Tak. No cóż, tahu telor petis jest gotowe. To było naprawdę łatwe do zrobienia, prawda? Więc możemy to również spróbować. Jeśli naprawdę podoba Ci się ten film, nie zapomnij dać lajka, a oczywiście gdy teraz odkryłeś mój kanał wideo, nie zapomnij subskrybować i oczywiście naciśnij przycisk i jeśli myślisz, ok, co ona tam dodała, już nie wiesz, żadnych prób. Poniżej znajduje się bezpośredni link do przepisu i tak, sprawdź także mój Instagram. Obserwuj mnie, a jeśli zrobisz to danie, oznacz mnie i pokaż. Daj znać w komentarzach, co o tym myślisz. Smacznego. Ja zamierzam to zjeść. Do widzenia.